Pokażę Wam, jak wspaniale działa auto hold. Jadę tutaj, słuchajcie, w kierunku Limanowej i w pewnym momencie trzeba się włączyć do głównej drogi pod bardzo dużym wzniesieniem, naprawdę bardzo dużym. Tu wszyscy się boją jechać, zwłaszcza kobiety, kiedy auta im uciekają. U góry widać jest znak stop. Nie wiem, kamera pewnie tego nie oddaje, ale wzniesienie, słuchajcie, jest naprawdę duże, zwłaszcza tu na samiutkim końcu, gdzie jest stop. Więc gdzie trzeba się zatrzymać. No i normalnie wielu kierowców ze stresem chce ruszyć. A tu proszę bardzo, zatrzymałem sobie auto hold. Trzyma, w ogóle nie trzymam na hamulcu. Teraz sobie delikatnie ruszam, delikatnie, on mi ładnie trzyma, nic nie buczy silnik. To nie jest tak, że jak z ręcznego ruszam, że silnik będzie coś tam y, buczał, no bo każdy się boi i daje większy obrót. Noga z hamulca. I system trzyma cały czas, bo normalnie system, a system wzniesienia to trzyma tylko parę sekund, tak? A tutaj trzyma elegancko. Także powiem Wam, że uważam, że każde auto powinno mieć auto hold, bo tak się to czyta fachowo. Dzięki. Trzymajcie się.